Cześć, witam Was serdecznie. Jesteśmy na parkingu przy sklepie, przy sklepie Lidl w Dąbrowie Górniczej. Zaparkowaliśmy przed chwilką i teraz wyjeżdżamy sobie w lewo do tyłu. To proszę, kierunkowskaz. Pamiętajcie o tym, żeby podczas tego cofania zachować absolutnie szczególną ostrożność. Patrzymy się w prawo, patrzymy się w lewo, nawet dwu, trzykrotnie. Ta prędkość wyjazdu musi być wręcz żółwia. Więc proszę tutaj nie przyspieszać, absolutnie nie dotykać nawet nogi gazem. I teraz jedziemy do wyjazdu i kierujemy się w stronę świateł w prawo, ale ustawimy się na pasie tym bardziej wewnętrznym do skrętu w lewo. Czyli zobacz, teraz skręcamy w prawo, następnie na światłach będziemy jechali w lewo. Zobacz, jak tutaj wygląda sytuacja, widzisz?
Mhm.
Ok. I teraz do tego lewego pasa, na ten lewy pas. Do skrętu w lewo.
Ale to było ciągło.
To nie była linia ciągła, tylko przerywana.
Kawałek.
No tutaj musimy to jakoś zrobić. O właśnie. I teraz zobacz, mamy sygnalizację świetlną, ale jaką, pamiętasz?
Kolizyjna.
Kolizyjną, dokładnie. Więc ruszamy, prostuj. Natomiast ta kolizja tutaj z pojazdami z naprzeciwka w tej chwili nie występuje. Kierunkowskaz, pamiętaj. I jedziemy w lewo. Pamiętajmy o tym, żeby zjechać oczywiście później możliwie blisko do prawej krawędzi jezdni. I jedziemy dwójeczka. Dobrze, to jest częsta trasa egzaminacyjna na egzaminach. Czyli ten wyjazd w lewo pojawia się dosyć często przy wyjeżdżaniu właśnie z tego sklepu. I za chwilkę zbliżymy się do skrzyżowania o ruchu okrężnym i na tym skrzyżowaniu sobie zawrócimy. Oczywiście pamiętaj cały czas, żeby patrzeć w lusterka za, na to, co się dzieje za nami. Uważaj, przejście dla pieszych, szczególna ostrożność, prawda? Na szczęście nikt nie dochodzi. I teraz zawracamy. Jesteśmy przy skrzyżowaniu ruchu okrężnym przy sklepie Netto. Ok. I jedziemy. Pamiętamy, redukcja biegu przed zakrętem, prawda? Przed tym skrzyżowaniem, najlepiej do dwójki. Ja tutaj mówię taki skrót H dwa O, hamulec, dwójka, obserwacja. I teraz prawy kierunkowskaz przy wyjeżdżaniu. Super. Ok. Widzimy tutaj wysepkę z przejściem dla pieszych. Człowiek sobie przeszedł na drugą stronę, my możemy oczywiście jechać. Jaką tutaj mamy prędkość?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt na godzinę. Oczywiście maksymalnie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale nikt nie każe nam z tą prędkością oczywiście jechać. Przynajmniej nie w takich warunkach, jakie teraz widzimy, bo z naprzeciwka już jest co? Czerwone.
No.
No jasne, więc po co przyspieszać, tak?
No, nie ma sensu.
Jazda typu gaz, hamulec, gaz, hamulec nie ma absolutnie yy, większego sensu, dokładnie lepiej się doczołgać.
Nie, nie. Lepiej się doczu...
To jest właśnie jazda defensywna w pełni eko.
No i teraz, no teraz będziemy stali na sygnale czerwonym, ale nic się nie stanie.
Ale to jest parodia.
I pamiętaj, że gdybyśmy teraz mieli też skręcać w prawo, to też jest sygnalizacja kolizyjna. Piesi mogą mieć sygnał zielony w tym przypadku.
Mhm.